Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj pokażę Wam unboxing boosterka z serii XY4. I tak, mamy tutaj Totodile, Munna, Swirlun, Fearow oraz Fletchinder. Tutaj mamy informację o serii Omega Ruby i Alpha Sapphire na konsolę Nintendo 3DS. O tym, że premiera będzie 21 listopada. I odnośnie kart trainerów Team Flare. No to tyle. Zapraszam Was na facebook.com/Hikomikos i na moją stronę internetową www.hikomikos.pl. To tyle. Na razie. Cześć.